Kevin, w końcu możemy driftować pod namiotem Max Gear. Powiedz mi, co tutaj się sprzętowo u Ciebie zmieniło?
Generalnie zmieniło się, słuchajcie, wszystko. To są nasze nowe symulatory Pro. Wymieniliśmy wszystko od kierownic poprzez właśnie pedały, skrzynię biegów i hamulec ręczny. Jeśli chodzi o kierownicę, jeśli chodzi o bazę, to mamy zupełnie nową marki Asetek, jeden z czołowych producentów na świecie, z maksymalną mocą 18 Nm. Specjalna kierownica do driftu, manualna skrzynia biegów z układem H, no i komplet trzech pedałów ze sprzęgłem.
Czyli to już jest taki sprzęt pro-pro, gdzie zawodnicy, prawdziwi zawodnicy driftingowi, tak, mogą już startować i próbować swoich sił, albo ćwiczyć już na takim sprzęcie, zgadza się?
Dokładnie tak, zgadza się. Wręcz właśnie od takiego sprzętu zaczynają często zawodnicy driftingowi albo odbywają się wirtualne mistrzostwa driftingowe na takim oto sprzęcie.
Czyli tak naprawdę ktoś jak pierwszy raz ma do czynienia z takim sprzętem, no to nie do końca może sobie, rozumiem, poradzić z obsługą, z taką płynną, z płynnym driftowaniem, tak? Z driftingiem.
Dokładnie tak, zgadza się, może być ciężko dla świeżych osób, natomiast no, praktyka czyni mistrza, tak? Na dobrą sprawę ten sprzęt pozwoli osiągnąć naprawdę wiele doświadczenia.
Okej, więc słuchajcie, jeżeli chcecie spróbować swoich sił w drifcie, zapraszamy pod namiot Max Gear.